Cześć, witajcie w kolejnym Subiektywniku Spiskownika. Dzisiaj przejdziemy od razu do slajdów, gdyż trochę dłużej chciałem się może zatrzymać nad tym całym globalnym ocipieniem i pokazać może więcej związków, może nawet je stabelaryzuję na następny raz, aby unaocznić, jak bardzo elity chcą znokautować ludzi, aby móc swobodnie nimi zarządzać. Zaczynamy od zmiany, zmiany kursów walut w stosunku do dolara amerykańskiego za ostatnie dwanaście miesięcy. I tutaj no, przed złotówką jest już tylko meksykańskie peso. Nawet dużo mocniejsze gospodarki, które całkiem nieźle sobie radzą, nawet takie z rynków wschodzących. Wszystkie one no, mają się mm, słabo w stosunku do złotówki. Także wydaje mi się, że odrobinę żeśmy sobie ułatwili życie, jeśli chodzi o cenę dolara i warto z tego skorzystać. Ja w piątek skorzystałem, ale to jest tylko moja prywatna opinia. Paradygmat, mówię, na razie się nie zmienił i zapewne jak trwoga to do Boga i być może nastąpi właśnie w drugą stronę wahnięcie i znowu będziemy tym rzepem na psim ogonie, który w drugą stronę pójdzie najbardziej. A wtedy, o Jezus, co to opozycja jak zacznie tutaj lamentować. Teraz oczywiście jest cisza, cisza, bo jesteśmy akurat w drugą stronę. No właśnie, to czego wam nie mówią, lit. Światowe niedobory litu mogą się zacząć już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i mówimy o tym, że elektryków mamy tyle co na lekarstwo. Jeśli mamy zrobić dwa miliardy elektrycznych samochodów, to jest to niemożliwością, aby tego litu starczyło. Przy czym to, czego wam nie mówią, to że po siedmiu latach, jak będziecie musieli baterię zmienić, to będzie już ta sytuacja. To będzie taka sytuacja, jak było w zeszłym roku z prądem czy z gazem, tylko że litu nie będzie. Nie będzie można ominąć, bo to nie chodzi o to, że zablokujemy eksport z Rosji tego litu czy coś. Po prostu go nie będzie. Fizycznie nie będzie. Game over. Nie wymienicie baterii. Będziecie mieli piękny, błyszczący pewnie jeszcze, ale już złom. No chyba że będzie miało zasięg piętnastu kilometrów i to w ciepłe, pogodne dni, bo jak troszkę pewnie bateria podmarznie, to bez ogniska pod silnikiem, jak w starym dobrym kama-, Kamazie, to się już nie obędzie. Także this is the last and final warning. A to nie zdawałem sobie sprawy. Paczka fajek w Australii kosztuje dwadzieścia pięć dolarów. W Wielkiej Brytanii to coś miałem pojęcie, bo kojarzę jak, że to jakiś przemyt z Polski był nawet opłacalny. I ta cena trochę tłumaczy. Ale dwadzieścia pięć dolarów za paczkę fajek? Szacun dla tych, którzy palą. Równie dobrze mogliby zawijać tytoń w banknoty. <laughs> Nawet nie wiem, czy taniej by nie wyszło.
Okej. Tutaj mamy zajawkę z podcastu, który właśnie coś mówi o metanie i wskazuje na to, że nam się kończy epoka lodowcowa, no bo cały czas jesteśmy w epoce lodowcowej, która się kończy. Przy czym, co ciekawostka, metan koreluje również z aktywnością słoneczną. I jest nawet odnośnik do wideo o Neptunie, który, na któremu tam plamy znikły, tak? Który jest x razy dalej od Ziemi, a mimo wszystko, kiedy sun is becoming super active, no te dane mogą być nieźle wymieszane. No i właśnie to w tej chwili dzieje się na Ziemi, ale, ale właśnie wszystko jest przypinane do działalności człowieka. Także y, może chodzi o to, że te stacje Voyager minęły Neptuna i tam strasznie namieszały i to jest ta aktywność ludzka, która doprowadziła do zmian tak poważnych w jego atmosferze. No właśnie, a teraz mamy to, jak się podnosił poziom oceanów. Zwróćcie uwagę, że on się podnosił stale, a ostatnio to właściwie się nie podnosi. Zachęcam do zapamiętania tego wykresu, gdyż ma on korelację wprost z temperaturą Ziemi. A, a tutaj mamy wykres, <clears throat> jak temperatura i ilość pokrywy lodowej zmieniała się w ciągu ostatnich setek tysięcy lat. I o co mi chodzi w tym wykresie? Przede wszystkim to, że ani dzisiaj nie jest najcieplej, nawet w tym ostatnim okresie, ani nie ma nic niezwykłego w tym, że coś się ociepla, a potem ochładza i obecne ocieplenie trwa już ho, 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 jakieś piętnaście tysięcy lat. A to, że ostatnio było plateau, które pokażemy, no to mój Boże, no, tylko się cieszyć. Natomiast tutaj o tym metanie jest tak, że na początku on rósł i to się łączyło z tym, że człowiek ma jakąś aktywność, po czym człowiek bardzo ograniczył aktywność, praktycznie nie dostarcza metanu, nawet te krowie pierdy, to już jest ledwo co, a w ostatnich kilku czy kilkunastu latach ilość metanu nawet przyspiesza i chłopaki kompletnie nie wiedzą, o co chodzi. Co oczywiście nie utrudnia im łączenia tego z globalnym ociepleniem i koniecznością wybicia choćby w samej Irlandii stu tysięcy krów. Tutaj mamy temperatury z ostatniego pół miliarda lat. I widać, że tak zimno, jak jeszcze przed chwilą było, to ze świecą szukać w historii naszej planety. Zazwyczaj było o kilkanaście, czy nawet kilkadziesiąt stopni cieplej. Ale no cóż, to podobno teraz jest tak strasznie gorąco. A tutaj jak wygląda to już w przybliżeniu z ostatnie sześćdziesiąt pięć milionów lat, no te temperatury ostatnio bardzo, bardzo się wahają, zapewne w związku z jakąś większą pokrywą zieleni, która miała miejsce od tamtego okresu i stale rośnie i jest odpowiedzialna za te duże fluktuacje. No i jak widać tu w tych końcóweczce, no to wahania są gigantyczne i wcale nie jesteśmy jeszcze zbyt wysoko. Zjeżdżamy jeszcze bliżej. Wykres za ostatnie osiemset tysięcy lat. Znowuż był okres ocieplenia, dużo większego ocieplenia niż to ma miejsce w tej chwili. I zobaczcie, jest to bardzo, były bardzo strome eventy, bardzo strome, tak? W niektórych wypadkach podobnie do dzisiejszego, a nawet bardziej. Po czym zawsze następuje ochłodzenie. No, to jeszcze tak w historii nie było, żeby nie było. Tu kolejne. Cykle Milankowicza i ich związek z tym, co się dzieje. I również w niczym się to nie różni od tego, co zawsze było i pewnie co zawsze będzie. Jak widzimy, te wykresy się urywają tutaj na kresce czarnej, pionowej, ale to nie znaczy, że one dalej będą przebiegać jakoś anormalnie. To znaczy, no jak zaczną przebiegać anormalnie, się możemy zacząć cokolwiek zastanawiać. Na razie wszystko jest w normie. Ech. No i tutaj właśnie wkraczamy w to, co oni lubią pokazywać, czyli ten ostatni okres. Tylko że przez ostatnie dziesięć tysięcy lat, to tak jak pokazaliśmy wcześniej, w ogóle się nie podniósł poziom mórz, no bo się przestało ocieplać. I dzięki temu, że ten klimat był stabilny, możliwe były do, warunki do tego, aby się pojawiły jakiekolwiek cywilizacje, dzięki właśnie tej stabilności klimatu. Ale jest to wyjątkowa rzecz w dziejach Ziemi, jak widzieliśmy, wszystko hula w górę i w dół. No i tu pokazują tą ostatni kawałeczek, że on idzie w górę i to tak szybko, że nigdy tak nie szedł, że to były procesy trwające tysiące lat, a nie setki czy lata. To moim zdaniem te poprzednie wykresy dokładnie pokazywały odwrotnie, że to również były procesy szybkie, a jeśli mówią o jeszcze dalszej przyszłości, to przepraszam, jak tu sugerują, że co, badali mikroorganizmy i mieli takie warstwy, że te mikroorganizmy mieli rok po rok odłożone w okresie, nie wiem, stu milionów do stu jeden milionów lat, czy stu pięciu milionów lat i sobie patrzyli rok po roku, jak to się zmieniało. No w życiu. Bójda na resorach, chłopaki, że jesteście w stanie to zrobić. Wy nie wiecie, co było dwa tysiące lat temu, a co dopiero dwadzieścia czy dwieście milionów lat temu. Natomiast ten, jak to mówią, ice hockey stick, nie ma w nim nic niezwykłego. Jeśli rośnie, to tak jak mówią zwykle, to będzie spadać i tyle. Ale wracając do tej analogii. No, w naszej opinii to wygląda trochę tak, jakby oni mieli ten zamiar zrobienia wszystkich w człona, jeśli chodzi o to globalne ocieplenie, ale się gdzieś ktoś w międzyczasie znudził tym wszystkim i zrobił coś takiego jak pandemia światowa. Zwróćcie uwagę, jak bliskie są wszystkie cechy wspólne tych dwóch rzeczy, łącznie z tym, że brak do nich podstaw naukowych, znaczy są jakieś badania, które dzisiaj nawet Fauci przytacza, że maseczki są, że jakoś działają, gdzie już cały świat poszedł naprzód, tak? I uważa, że nie, że już dobra, odpuśćmy sobie tą bzdurę, ale on stoi twardo. Tak jak ci od globalnego ocieplenia, im pokazuje się dane, oni nie, nie, bo tu trzeba patrzeć, to w... nie, nie, to jest pogoda, a tu klimat, to jest to.
Tak? To samo ze środkami zaradczymi. Nie, nie, amantadyna i iwermektyna złe, szczepionki dobre. Powiedziałem rodzicom, żeby się w życiu nie szczepili i im od razu dałem te dwa preparaty. I dzięki temu pewnie dzisiaj mam jeszcze rodziców zdrowych, dzięki Bogu. Natomiast już dzisiaj tak samo F D A przyznaje, że tak, iwermektyna jest okej. Przepisujmy ją na, na kowida. Natomiast szczepionki, hmm, a komu one pomagają i na co? Chyba szybciej się wybrać na tamten świat. I tu jest to samo. Rozwiązania są gorsze od choroby, tak jak te samochody elektryczne, jak ograniczanie rozwoju gospodarczego na wybranych częściach świata. Bo to nie chodzi o to, żeby ratować świat, tylko żeby zniewolić tych ludzi, którzy jeszcze mają coś do oddania tym bogaczom. No i zauważcie dwie rzeczy wspólne dla tych procesów, to jest to, że elity mają wszystko w dupie. Elity się spotykały, balowały bez maseczek, kiedy wam nie wolno było wyjść na plażę albo do lasu, bo was ścigali. Musieliście meldować się przez komórkę es em esem w niektórych częściach świata, że wychodzicie. W Grecji to ludziom odbiło teraz maksymalna liczba podpaleń, bo tam jest po prostu psychiczni są. Do tego to doprowadziło. I z drugiej strony ci od globalnego ocieplenia, oczywiście oni zbawiają świat, latając swoimi prywatnymi odrzutowcami, pływając jachtami, które mają lądowiska dla helikopterów i ładują naraz, nie wiem, tam milion litrów ropy. To, to tak to wygląda. Nic się nie zmieniło od czasów właśnie tej piramidy, która tutaj jest. Dzisiaj mamy po prostu kapłanów globalnego ocieplenia i będą nas straszyć nieuchronną śmiercią, jeśli się nie podporządkujemy temu wszystkiemu, co zalecają. Chociaż to stoi w sprzeczności z nauką. Znowuż w globalnym ociepleniu jest to samo, co z e, kowidem. Jest the science z trademarkiem, to nie ma nic wspólnego z nauką. Nauka tym się różni od prawdy objawionej, że można ją kwestionować. Ci pseudonaukowcy od tych dwóch rzeczy byli po prostu absolutnymi mistrzami w swojej dziedzinie. Nie wolno nawet było wchodzić im w zdanie. Nie jesteśmy godni, żeby z nimi polemizować, tym bardziej, że są prawdy tak naturalne i oczywiste i objawione, że... Hmm. I mówię, najbardziej bawią mnie ci, co mówią, że maseczki działają, bo inaczej chirurdzy by ich nie nosili. Nie, no jasne. To w takim razie weźcie sobie kichającego i kaszlącego chirurga, niech wam zrobi operację. Nie chcecie? A dlaczego? No przecież ma maseczkę. No właśnie. No po to, żeby po prostu nie wypił może waszych płynów, które będą mu chlapać w twarz, ma tą maseczkę, a nie po to, żeby was czymś nie zarazić. Pomyślcie czasem. Także postaram się może zrobić zestawienie tych wszystkich głupot. E, może jeszcze coś znajdziemy. Natomiast mówię, od czasów egipskich kapłanów nie zmieniło się nic. Dlatego mówię, te cywilizacje, który, o których mówimy, że są starożytne i debilne, nic się nie zmieniło. Dzisiaj są jeszcze głupsi ludzie niż wtedy. Wychowani na telewizji, która miała ich ukształtować właśnie pod to, aby im to wszystko wcisnąć. Okej, tutaj u moneciarza znalazłem wielki test dealerów. Kto odkupi sztabkę złota? W ogóle dla mnie jest ciekawostką, że sztabkami złota tak chętnie jeszcze wszyscy operują, bo Nie rozumiem, co jest fajnego, że są sztabki pakowane przez różnych producentów. Przecież jakbyśmy mieli fałszować, to byśmy fałszowali bez względu. One nie mają jakichś kosmicznych zabezpieczeń, więc nie rozumiem, w czym jest problem. Żeby wyprodukować te, te takiego blistra i w środku wsadzić mm, pozłacany wolfram. Dlatego naprawdę mm, nie wiem, o co chodzi, ale ja bym w życiu sztabek nie polecał. Nie chodzi tu, że tu jest test dealerów. Można sztabki sprzedawać. I tutaj mamy wynotowane wyniki tego testu od moneciarza. Co ciekawe, kilku tych miejsc do sprzedaży i skupu nie znałem, ale te, o których kiedykolwiek mówiłem na naszym kanale, okazuje się, że to są całkiem porządne miejsca, gdzie dość uczciwie można odsprzedać metal, który się kupiło, a polecaliśmy kiedyś mennicę kapitałową Metal Market. Zobaczcie, to są ceny powyżej spotu i to za sztabkę, bo monety pewnie można by jeszcze lepiej sprzedać. Natomiast tutaj negatywnie zaskoczyła, bo odmówiła skupu mennica Apart. No inna sprawa, że my ją polecamy z tego względu, że po prostu można wyjść z ulicy i bez żadnego owijania kupić, mówię, kilka monet i po prostu wziąć paragon i wyjść, po czym znowuż kupić. Ja nie mówię, żeby tam sprzedawać, ale, ale generalnie miejsce jest do tego bardzo anonimowe, bardzo fajne. Natomiast odmówili skupu, także... Ale zapewne gdzie indziej da się to zrobić. Także jeśli chcecie, obejrzyjcie ten odcinek u moneciarza. Natomiast mówię, jednogramowa sztabka. Oczywiście jest to łatwe w obrocie, ale też mówię, łatwe do sfałszowania w dzisiejszych czasach. I to, że jest to blister kogoś notowanego przez L B M A, to niczego nie znaczy, bo przecież to nie spowoduje, że ta sztabka będzie uczciwsza niż kogoś nienotowanego. Niby czemu miałaby być? Jeśli będzie oszukana, to <laughs> przecież nie ma znaczenia przez kogo. No i tutaj odnośnie inflacji, która może niedługo wypłynąć na szersze wody znowu, od Przemka Kwietnia. Na zakończenie tygodnia, moi mili, gdy właśnie Powellowi kończą się argumenty, aby śrubeczkę jeszcze dokręcić, dzieje się to. No i ropa wyskoczyła ponad ten kanał, w którym była do tej pory. Jeśli przebije dziewięćdziesiąt dolarów za baryłkę, no to będą się pewnie działy rzeczy ciekawe, a Stany cały czas tam, słyszałem, dokupują z tych, do tych S P R-ów troszeczkę, bo naprawdę wyprztykali się, a w obliczu jakichś tam konfliktów może być krucho. No i idąc dalej, no właśnie zapotrzebowanie na ropę. Recesja recesją, ok, ale no, ropa znajduje coraz to nowe i szersze zastosowania, w związku z czym popyt na nią stale rośnie, a wydobycie jest cięte, w związku z czym No właśnie, raczej nie trzeba się pytać, kiedy będzie dziewięćdziesiąt, a kiedy sto dolarów za baryłkę. Jeśli dalej nie obetną, to może nie tak szybko, ale jeśli dalej będą obcinać z myślą o tym, że w końcu zaczną drukować to, że jest recesja, to no raczej szybciej niż później zobaczymy cenę stu dolarów za baryłkę. A co za tym idzie, inflacja znowuż wyskoczy jak królik z kapelusza. Ona już wyskakuje. Tak, pokazaliśmy ostatnio wskaźniki. No, jak niepyszni niektórzy teraz tam siedzą i myślą, co z tym faktem zrobić, a wzrosty są naprawdę imponujące. No jeden procent miesiąc do miesiąca we Francji, no to jest szacun. No. A tutaj to, co retweetowaliśmy. <laughs> Lidl wycofuje ciastka psiego patrolu, opakowanie odsyłało do strony dla dorosłych. Jak mówimy, zbiegi okoliczności trzeba sobie zorganizować. Nie wiem, czy to jest przypadek. Może po prostu chodziło o to, aby kolejna garść dzieci weszła na nie te strony, co potrzeba. Tak? Indoktrynacja postępuje w tym zlewaczałym świecie i to nie jest moim zdaniem błąd. No, ja rozumiem, gdyby do złej strony, ale akurat do takiej, no to takie rzeczy to chyba tylko w Lidlu. A tutaj kilka zajawek. Można obejrzeć sobie o rosnącym potencjale militarnym Polski u Caspian Report, a u Stevena Van Metre, no ciekawe, co tam ten Fidelity Investments powiedział. No i jak to w ogóle wróży e, przyszłości całego sektora, który jest bardzo mocno powiązany z bankami. A tu ciekawostka od Daniela Kosteckiego, czyli jak jest drenowany reverse repo i jak to wpływa na kurs Standard and Poor's pięćset. Okazuje się, że korelacja jest naprawdę niezła. Trochę to wygląda tak, jakby dość mało atrakcyjne wydawały się już te stopy oferowane tam, bo tu jest napisane poniżej, że dopóki rząd będzie dawać większe odsetki niż Fed, to reverse repo może się dalej kurczyć. Kurczę, ale tu chodzi nie tylko o odsetki, tylko właśnie, że nawet giełda w takim fatalnym stanie wydaje się być lepsza niż trzymanie kasy nawet w Fedzie. Czyżby przeczuwali, że ktoś może w końcu położyć definitywnie łapę na tych dolarach, albo że bardzo szybko mogą one stracić na wartości? No te wykresy to by sugerowały. I tu odsetki nie mają nic do rzeczy właśnie, tylko generalnie e, przyszłość dolara leży na szali. Stąd jak właśnie słyszałem w jednym z ciekawych, z ciekawych opinii, to że jedyną rolą te, w tej chwili Jerome Powella i całego Fedu jest to, nie tam zatrudnienie czy inflacja, tylko robienie wszystkiego, aby pokazywać, że ma się na cokolwiek jeszcze wpływ, że się nad czymkolwiek panuje i że wszystko jest pod kontrolą, tylko po to, Aby nikt nie stracił wiary w dolara. Jedyna rzecz, nad którą teraz ma panować Fed, to wiara, podtrzymywanie wiary w dolara. I tak to właśnie wygląda, bo żadna z innych funkcji raczej tutaj nie ma miejsca. Wszystko się dzieje przy okazji albo jest reaktywne, a nie proaktywne, o czym mówimy od, od już dłuższego czasu, właściwie od początku kanału. Zatem faktycznie pozostaje tylko i wyłącznie robienie dobrej narracji do dolara, że jest on jakby mądrze zarządzany. Przy czym no właśnie przy tych potrzebach pożyczkowych rządu Stanów Zjednoczonych to może być bardzo różnie. Jak widać z tego właśnie wykresu, nie wiem, czy wszyscy w to wierzą. Czy coraz więcej ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, co, co może się wydarzyć. I nawet kosztem utraty pewnej części zysków, no przy tych ilościach kasy to rzeczywiście nawet trudno byłoby je realizować. Wtedy, kiedy ewentualnie dolar się umocni na pierwszej panice, która może wybuchnąć z jakiegoś tam nawet błahego, wydawałoby się powodu, aczkolwiek realnego, no to ludzie jednak obstawiają jakieś inne aktywa, już nie dolara, czyli wiara w dolara się zachwiała. Czy reverse repo jest odpowiedzią na to, czy przyszłość dolara nie rysuje się różowo? Wkrótce się przekonamy. A tu już punktuję pana Piechocińskiego, który tam w jednym z ostatnich tweetów wrzucił właśnie, że przeciętny Niemiec ma, jak on to powiedział, przeciętny Niemiec jest pięciokrotnie bogatszy niż Polak. To jest jego tweet. To jest wcześniejszy tweet tutaj, który mamy w naszym obrazku. I pan Piechociński popełnia jeden błąd. Nie przeciętny Niemiec, tylko przeciętnie Niemiec jest pięciokrotnie bogatszy niż Polak. Przeciętny Niemiec, żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba korzystać z mediany, a nie ze średniej. A mediana jest tylko sześćdziesiąt sześć tysięcy dolarów, podczas gdy średnia to dwieście pięćdziesiąt sześć. Po prostu wiadomo, jedna setna procenta Niemców zakumulowała przez te setki lat ogromny kapitał, czy nawet przez dziesiątki, tak? To, czego Polacy nie mogli robić i o tym są biedniejsi. W związku z czym przeciętny Niemiec wcale nie jest tak bogatszy od Polaka. Przeciętnie Niemiec jest bogaty, tylko trzeba tam wliczyć właścicieli tych ogromnych koncernów, których my w Polsce jeszcze nie mamy. I tyle, panie Piechociński. Troszeczkę trzeba się dokształcić i wszystko będzie już dobrze. I mniej kasandrycznie będzie to brzmiało. I znowu Przemek Kwiecień. N F P plus sto osiemdziesiąt siedem tysięcy, niby dużo, ale stopa bezrobocia z trzy i pięć do trzy i osiem w wyniku wzrostu partycypacji, więcej chętnych do pracy. Wow, wow, wow. Ludziom pokończyły się pieniądze. Czyż nie? Czyż nie o tym mówimy? I nagle ruszyli do pracy, żeby zacząć spłacać swoje zobowiązania. A poczekajcie, jak wejdą teraz kredyty studenckie. Tym bardziej, że tutaj jeszcze widzimy płacę cztery i trzy, oczekiwano cztery i cztery.
To wszystko jest fajne, bo ludzie się godzą pracować za trochę mniej, bo po prostu mają nóż na gardle. Czy to znaczy, że jest lepiej z gospodarką? Być może inflacyjnie to jest odrobinę lepiej, ale przy tak rosnących cenach energii, jak teraz patrzymy na to, co się dzieje z cenami ropy, to ta, ta presja płacowa znowu odejdzie w cień, że dyktować będą warunki surowce. Tym bardziej, że jeśli dolar ma mieć troszkę słabsze fundamenty, to ludzie raczej w ogóle będą woleli parkować to właśnie w złocie, ropie i nawet akcjach. Także czynników proinflacyjnych naszym zdaniem jest w tej chwili jeszcze więcej niż tych dezinflacyjnych, pomimo tego, że naszej opinii recesja już jest, a tylko ze względu na skrzywione liczenie tego deflatora P K B utrzymuje się jeszcze powyżej zera, przynajmniej w Stanach. Okej, to wszystko, co mieliśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Oczekujemy Waszych komentarzy, Waszego połajania, abyśmy musieli trochę pomyśleć, trochę poszukać i aby merytoryka naszego kanału mogła tylko rosnąć. Do usłyszenia w środę. Cześć!